Tak wygląda pastwisko pod koniec lipca. No nie ma co tu jeść. Totalnie. Tak jak widać, owce to chodzą, skubią, konie tak samo, one się najedzą, ale kozy, które muszą wyprodukować, no tak w tej chwili 60 litrów mleka dziennie, no to ciężko. One muszą zjeść porządnie, więc dzisiaj postanowiliśmy ściąć jakieś drzewo dla nich, żeby się najadły porządnie. Niedługo zabraknie nam drzew. <laughs> Nie no, dzisiaj w nocy trochę popadało, więc mam nadzieję, że coś zacznie trochę rosnąć. Ale no jest naprawdę słabiutko. Wow. Wow, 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 wow. Musiałam je zawołać szybko, <laughs> bo Karol poszedł ścinać drzewo, żeby nie podlazły tam. Kozy, kozy, kozy! Kozy, kozy! Tutaj chodźcie, nie tam! Jedno drzewo nas... Kozy! Aha, one nie są głupie. Kozy, kozy! Kozy, kozy, kozy! Kozy, kozy, kozy! Kozy, kozy! Tak. One jak słyszą piłę, to już wiedzą, o co chodzi. Kozy, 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 kozy! Kozy, kozy, kozy! Kozy, kozy, kozy! Dobra, mam tu jakąś gałąź z brzozy. Kozy, kozy, kozy! Kozy, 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 kozy! O Jezu. Wszystkie na mnie lecą. Kozy, kozy, kozy! Dobra, może dokończyć ścinanie tego drzewa. Wow! Dziewczyny szalone, głodomory! Ała! Ała! Ktoś mi wbił róg w plecy! Kurczę, no! Wariatki. Wariatki, patologia. I co, paliwo się skończyło? No, to kozy obeszły się smakiem. <laughs> Owcy też. Muszą chwilę zaczekać jeszcze. O nie, macho.
Maczo, ty pomarszczony łbie. No, proszę tu do mnie, nie tego. Jest ogromny, tłusty. Nie udało się ściąć. Wracamy chyba po paliwo lub po coś, nie wiem, co tam się stało z tą piłą. Spokojnie dostaniecie dzisiaj. Okazało się, że piła się zacięła. Ale jesteśmy z powrotem. Kozy dostały całą olszkę. Konie plażują na plaży nad stawem. Ktoś zagubiony krzyczy. Dwa drzewa to wyżerka jak nic. Jutro będą olszowe sery. Doli. Doli owca, która myśli, że jest kozą. Je sobie razem z kozami. Tu czeremchę burza wywaliła w tamtym roku, a ona w tym roku jeszcze trochę żyje. Tak, one jak mają za dużo, to po prostu chodzą jak nienormalne w tą i z powrotem od jednego do drugiego drzewa. Jedzcie kulturalnie. O, o, o. W środku po drzewie łażą. Ale fajnie, wyżerka na całego. Tak, idźcie do tamtego drzewa. Jest prawie inne, tylko takie samo. Frytka. To tu niedobre, tak było? Aha. Co, macie dzisiaj rarytas? Świrku. Smakuje świru? Panie świrku. Dobra, jest. O Boże, nasza emerytka. Pra, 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 pra babcia Elza. Ma trzecią grupę inwalidzką, może i ma. Z racji wieku. Zaczęła linieć w końcu. Teraz wygląda po prostu strasznie. Jak wylinieje, to może trochę jest okropnie chuda, no i w ogóle ma taką zmierzwioną sierść. I w ogóle chce jeszcze nam mleko dawać. Jeszcze ma tu troszkę mleka. Dobra. O, chyba jeszcze jedno drzewo dostaną. No i dobrze. My będziemy mieć opał na zimę. One teraz jedzenie. Farbka moja śliczna.
Doli, jesteś owcą, idź do owiec. Owce są tam za końmi. A co to dla nich chyba? Wow. No tak, bo tam przecież jest inne drzewo. Kogo ty tu wołasz? Dom wariatów. Już tamtą w ogóle zostawiły. Tą jeszcze trochę jedzą. Jutro to będą gołe gałęzie. I w ogóle bardzo fajnie się wtedy tnie, rąbie. Wszystko się robi przy takim drzewie bez liści. Jak jesienią. Ale mają dzisiaj atrakcji. Co niemiara. Elza, ty ledwo chodzisz i też nie wiesz, gdzie ty masz jeść. A tu czeremchę od razu trochę spadająca olsza nagięła trochę czeremchę, to jeszcze mają bonusa. No dzisiaj na pewno będą najedzone.
No podgryzła, ona tam słucha ze spodu.
Tak, chodźcie koniecznie tutaj. Szybciej, szybciej, nie zdążycie, zabraknie wam. Farbka. Indianka. Znając życie, to jutro będą tutaj fikołki robić na czubku tego pnia. No chyba w ogóle czeremchę wolą. Czy cokolwiek. Nie, no to czeremcha chyba jest. To smacznego, bawcie się dobrze. My też jedziemy sobie na obiad.
Dobrze, że nie cięte to drzewo wcześniej, to wtedy...
Tutaj tą czeremchę też burza zwaliła rok temu, ponad rok temu. Dlaczego ty ze mną idziesz? Ej, ty masz zostać tu. Idź sobie. Doli. I tak ona jeszcze trochę żyje. I kozy gdzie dosięgną, to <laughs> zjadają. Takie to mamy wygibasy na pastwisku. Doli, idź do reszty, człowieku. Znaczy owco. Jesteśmy w warzywniaku. Zobaczcie, jak nam wyrosły ogórki. Odpadła nam jedna deska, a między dwiema deskami były wrośnięte ogórasy. I teraz nie mogę ich wyjąć. <laughs> O! No nie, nie wyjmę ich chyba w ogóle. Są płaskie. Chyba tak jak... O kurczę. Chyba tak jak Chińczyki czy Japończyki robią te Melony? Czy jakieś tam arbuzy w takich kształtach, że wkładają do pudełeczka i on później rosnąc przybiera kształt. No, połamie się. Odpadła nam ta kratka. Za delikatna konstrukcja. Dwa. <laughs> Tak, te oddamy kozom. Dwa spłaszczone ogórasy. O, ogólnie mamy dużo ogórków. Jak na taki malutki ten kawałeczek. Co, kochanie? Co ty chcesz? Zaraz zjesz w domku marchewkę, tylko ją umyjemy. Jak na taki mały ten kawałeczek, no to naprawdę ogórków jest dużo według mnie. Laura, złamałaś właśnie moją czerwoną porzeczkę. <laughs> To nic, no. I tak porzeczkę zjadły kozy. I ten, no, tak sobie dopiero zaczyna żyć na nowo. Ale zobaczcie, co mamy. Marchewki, ogórki, spłaszczone ogórki i cała przyczepa cebuli. Pysznej cebuli. Już pora chyba zbierać, nie wiem, bo już jej szczypior jest taki zgnity i uschnięty. Niektóre, niektóre nie, więc nie wiem. Ale już zebrałam, będzie się suszyć. Burak naciowy rośnie. Truskaweczki, czosnek też już będzie trzeba zbierać. Zobaczcie, co wam chcemy pokazać. Ała, rozjechałam? Nie, nie rozjechałam. Zobaczcie, co my tu mamy. O Jezu, jak urósł! Jeju! Chyba kozy nam uciekły znowu. Zobaczcie, nasze arbuziątko. Mamy jednego. Może gdzieś są jeszcze, nie wiem. <laughs> Ale jeden jest, czekamy na niego bardzo niecierpliwie. A dynia Hokkaido porosła po prostu wszystko, wszystko. Wygląda to tak, jak miało wyglądać. Jeszcze ostatnia czynność, do której wykorzystamy tą kosiarkę bijakową, to jest skoszenie niedojadów. Tutaj to jest ta odsiana część pastwiska. Po przejściu kóz wygląda to tak. <laughs> One sobie tutaj chodziły, jadły ile wlezie. Wyjadły, co miały do wyjedzenia. Zostały właśnie takie same łodygi z roślin, takie twarde, grube. I to teraz jak się skosi, zmiele, to się staje nawozem. I ponownie ma tutaj rosnąć lepsza trawka.
Do koszenia niedojadów to jest też genialny sprzęt. Fajnie, że ostatnie dni trochę popaduje. Co drugi, co trzeci dzień. Tak pada taki fajny deszcz, w sensie, że nie jest duży, mocny, zlewny, który po prostu spływa i już, i on nie namacza. Tylko pada taki deszcz spokojny, taki mrzawko deszcz, który bardzo fajnie przesiąka w glebę i ładnie nawadnia. Więc po takim skoszeniu to powinno bardzo fajnie odrosnąć. Przy takich deszczach jest cieplutko i myślę, że to szybko odrośnie. Konie to pewnie by dojadły te niedojady, bo one lubią takie grubsze gryźć łodygi. Ale nie wpuszczamy ich tutaj, bo właśnie one by po prostu do zera wyjadły, więc tutaj ta kwatera została tylko dla kóz i dla owiec. Dobra, idę teraz ja spróbować swoich sił.
Gazu, gazu, gazu i 2100 obrotów. Masz 2100 obrotów? Ustaw se gazem. Bardziej w tę stronę. Wjeżdżaj tam.
Bociany przyleciały oczywiście na wyżerkę, bo usłyszały ciągniczek. No i robota będzie zrobiona.